Demo. Hip hop beat for sale.
D S beats dot net.
Tutaj życie się zaczyna, nie masz czasu na złe rzeczy. Dzisiaj to my rządzimy światem. Nic nas nie zabije, nawet złamane serce. Przegrane nas tylko bardziej wzmacniają.
This is a demo. Hip hop beat for sale.
D S beats dot net.
When do you mind? Wywal wszystko w kosz. Nie masz czym się przejmować, a jak masz to walcz z tym. Masz dla kogo żyć, a na zamknięcie oczu przyjdzie jeszcze czas, ale nie teraz.
dot net.
This is a demo. Hip hop beat for sale.
D S
When do you mind? Wywal wszystko w kosz. Nie masz czym się przejmować, a jak masz to walcz z tym. Masz dla kogo żyć, a na zamknięcie oczu przyjdzie jeszcze czas, ale nie teraz.
D S beats dot net.
This is a demo. Hip hop beat for sale.
Biegnij przed siebie, nie oglądaj się na deszcz. Nie masz na to czasu, uwierz mi w to mordo. Dzisiaj masz zrobić to, o czym myślałeś, a na łzy nie ma jeszcze czasu.
D S beats dot net.
This is a demo. Hip hop beat for sale.
When do you mind? Wywal wszystko w kosz. Nie masz czym się przejmować, a jak masz to walcz z tym. Masz dla kogo żyć, a na zamknięcie oczu przyjdzie jeszcze czas, ale nie teraz.
D S beats dot net.
This is a demo. Hip hop beat for sale.
When do you mind? Wywal wszystko w kosz. Nie masz czym się przejmować, a jak masz to walcz z tym. Masz dla kogo żyć, a na zamknięcie oczu przyjdzie jeszcze czas, ale nie teraz.
D S beats dot net.
This is a demo. Hip hop beat for
When do you mind? Wywal wszystko w kosz. Nie masz czym się przejmować, a jak masz to walcz z tym. Masz dla kogo żyć, a na zamknięcie oczu przyjdzie jeszcze czas, ale nie teraz. When do you mind? Wywal wszystko w kosz. Nie masz czym się przejmować, a jak masz to walcz z tym. Masz dla kogo żyć, a na zamknięcie oczu przyjdzie jeszcze czas, ale nie teraz.